Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik biały puszek. Potrzebować będziemy kilogram sera, kostkę masła, dwadzieścia deko masła. Ja sobie masło stopiłam. Dodaję do sera szklankę śmietany trzydziestoprocentowej, dolewam i szklankę cukru. I to należy bardzo dokładnie utrzeć. Jeżeli nie mamy robota, to ser przepuszczamy przez praskę do ziemniaków lub przez maszynkę do mielenia mięsa. I oprócz tego będziemy potrzebować dwie szklanki białek, pół szklanki cukru, jeden cukier waniliowy, dwa budynie i tutaj mam dużą garść rodzynek. Rodzynki przelałam wrzącą wodą i dałam na siteczko. Teraz ser ucieramy, a białka ubijam z cukrem na puszystą masę. Białka już mam ubite, masę serową utartą i teraz należy przełożyć do dużej miski i połączymy składniki. Dokładamy rodzynki, dodajemy budyń i będziemy łączyć z pianą. Należy to dokładnie pomieszać. Dokładamy część piany. Jest to taki nietypowy sernik, bardzo efektowny.
I ja mam formę wyłożoną, <clears throat> przepraszam, papierem do pieczenia i zabezpieczoną wyżej. Forma o wymiarach dwadzieścia sześć centymetrów. Ja sobie po prostu wyłożyłam, bo sernik troszeczkę zawsze urośnie, a później, żebym nie miała problemu z pieczeniem. Sernik pieczemy godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach i ja później otwieram drzwiczki i pozostawiam sernik do całkowitego ostudzenia. Sernik studzę w piekarniku. Tak, masa serowa już jest prawie połączona i wyłożymy do formy. Tak. Dosyć ciężkie to jest. Ja się postaram. O, nawet <clears throat> mi to poszło. Możemy mieć większą blaszkę. I tak przygotowany sernik biały puszek wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda sernik biały puszek. Idealnie wypieczony. Wierzch możemy polać czekoladą lub posypać cukrem pudrem. Ukroimy kawałeczek. On jeszcze nie jest zimny, ale już jest przestudzony. Tak jak wspominałam, ja sernik studzę w piekarniku. Musimy dobrze, o, idealnie. I tak oto wygląda sernik biały puszek. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik biały puszek.